Cześć, siema, witam was tu szalony kolekcjoner. Idę sobie dzisiaj rano po bułeczki do sklepu, przechodzę koło kiosku, a tam co? Pabam, pabam, pabam. Jest, jest, w końcu wypuścili, w końcu mamy Ekstraklasę, T-Mobile Ekstraklasę 2014-2015. Saszetki wyglądają podobnie do tych z zeszłego roku, w zasadzie nie zmieniły się kolorystycznie. Z przodu mamy tutaj Miro Radowicza z Legii Warszawa. Saszetka zawiera 6 kart, kosztuje tradycyjnie 3,90. Oczywiście musimy szukać tutaj kart specjalnych premium. Do zebrania jest 294 karty, plus oczywiście karty limitowane. Tam mamy zestaw startowy, który też kupiłem, później go otworzymy. Także limitowane karty nie są liczone do tych 294 kart. Mamy 224 karty podstawowe, w tym gwiazdy, wschodzące gwiazdy, trenerzy są też, co jest nowością. Mamy ulubieńców fanów, jest ich 32, występują w co trzeciej saszetce. Mamy mistrzów obrony, to też jest nowość, nowość przynajmniej w T-Mobile'u. Mamy też jedną taką kartę na 3 saszetki. Kluczowi zawodnicy, no tutaj już co dziesiąta saszetka, jest ich 16 i top mistrzowie, jedna na 100 saszetek. No niestety będzie ostro, będzie ciężko, będzie bardzo ciężko zebrać top mistrzów. Mam nadzieję, że generalnie sobie z tym poradzimy. Znacie mnie, wiecie doskonale, że ja kart raczej nie kupuję, ja raczej się nie wymieniam. Ja chcę po prostu zebrać komplet, otwierając saszetki, robiąc unboxingi. No to co? Czas otworzyć pierwszą saszetkę na moim kanale. Saszetkę T-Mobile Ekstraklasa i już nam się coś dziwnego wyłania. Zobaczymy, jak te karty wyglądają. Zobaczcie, trafiamy sobie tutaj Kuciaka, to jest mistrz obrony, bramkarz. A, słuchajcie, nie ma bramkarzy jako takich, typowych bramkarzy, a mamy to teraz się nazywa mistrz obrony, czyli może obrońcy też będą występowali. Zobaczcie, fajne tutaj Legia Warszawa, Legia Warszawa, Legia Warszawa, Dusan Kuciak. Mamy tutaj jakąś taką grafikę, coś, co nam się kojarzy ze stadionem. Mamy mistrza obrony, mamy numer karty, to jest 265 na 294, herb, logo, znak Legii Warszawa. Mamy też statystyki, mamy też pokazane, w którym miejscu on występuje. Zobaczmy tył karty. Tył karty klasyczny, w zasadzie w ogóle się nie zmienił.
Tutaj jest napisane, że jest to bramkarz. Fajna, super karta, jest to nasza pierwsza karta, jest to debiut na moim kanale. Będę to podkreślał z tego względu, że jeszcze tego nie pokazywałem. Słuchajcie, karty z tego co wiem pojawiły się w kioskach. Jeżeli nie możecie kupić ich w swoich kioskach, z tego względu, że ja przeleciałem, niektórzy dystrybutorzy prasy mają te saszetki, inni nie. Jeżeli nie, zapraszam tradycyjnie na stronę gohobby.pl. Tam możecie sobie nabyć takie saszetki, możecie też nabyć album i pojedyncze karty, jeżeli wam czegoś brakuje. Zobaczmy sobie kolejne 5 kart. Karty wyglądają dosyć zacnie. Zacnie rzekłbym. Powiedziałbym tak, no troszeczkę inaczej niż to było dotychczas. Karty są kolorowe. Mamy tutaj Wojciecha Kędziorę z Piasta Gliwice. Zobaczmy tutaj ten taki charakterystyczny dla tych kart, które wyszły. Zwiesiłem się, sorry. Opis klubu, w którym gra zawodnik. Mamy tutaj numer karty oczywiście, statystyki, tak jak było to poprzednio. Fajna, super, solidna karta, tło jakieś takie rozmazane, pobudzające wyobraźnię. Nie jest to stadion, nie jest to korona stadionu, tak jak to było w zeszłym roku. Fajna, super karta, mi się bardzo podoba. Oczywiście mamy tutaj kody, pierwsze kody, które będzie można wykorzystać w grze online. Oczywiście to jest karta podstawowa, więc ten kod nie będzie na pewno silnym kodem. Mamy tutaj też napisane, że niejaki pan Kędziora, Wojciech Kędziora jest napastnikiem. Kolejna karta i mamy tutaj zawodnika z Cracovii Kraków. Charakterystyczne czerwono-białe pasiaki. To jest Dawid Nowak. Też świetna, super karta. Bardzo mi się podoba. Też napastnik, też macie koda. Tak to właśnie wygląda. Podbeskidzie Bielsko-Biała. No fajne jest to, że karty mają różne tła, także będzie wesoło, będzie fajnie. Mamy tutaj Picha, Roberta Picha ze Śląska Wrocław. Ba-ba. I tutaj mamy jeszcze wschodzącą gwiazdę. Zobaczcie, jak to jest opisane. To jest zawodnik Zawiszy Bydgoszcz. Trochę mnie ciekawi, dlaczego, nie wiem, może się nie znam, ale dlaczego środek loga tutaj jest żółty. Kojarzę Zawiszę jako niebiesko-czarny szyld z białym środkiem. Nie wiem dlaczego. Może ze względu na to, żeby podkreślić, że jest to wschodząca gwiazda.
Czy ja wiem? Czy ja wiem? Nie wiem, o tak powiem. W każdym bądź razie tutaj mamy Kamila Drygasa, macie tutaj koda. Nie wiem, czy wam się przyda. Tak to wygląda. Słuchajcie, minęło 5 minut. Chciałem otworzyć jeszcze dwie saszetki. Myślę, że otworzę je później. Zapraszam już teraz was na unboxing mega zestawu startowego. Będziemy mieli album, zaczniemy zbierać. Od dziś codziennie na moim kanale przynajmniej 10 saszetek z tej edycji. Powiem tak, w kiosku odłożyłem boksa. Zrobimy sobie unboxa. Już teraz zapraszam was na kolejne filmy. W jednym z filmów wrócimy do Brazylii, tak, do Brazylii, bo nie pokazałem wam jeszcze mojej kolekcji update numer 2. Pozdrawiam was serdecznie, szalony kolekcjoner, cześć!